Siema, wyskoczyłem sobie na spacerek. Te BM-ki kiedyś wam pokazywałem, do dzisiaj się nie sprzedały, ale zainteresował mnie Ford F, ponieważ takiego sprzęta jeszcze w życiu nie widziałem. Zobaczcie, jaki jest potwornie długi. Rocznik 18, 3,5 litra benzynka, 380 koni, 180 tysięcy kilometrów przejechane. Cena wywoławcza 39 tysięcy euro, sześcioosobowy. Oczywiście tą zabudowę tutaj można ściągnąć, wtedy jest otwarta paka, ale bryczka jest przepotężna. Otwieranie na kody, z przodu 3 miejsca, oczywiście skóra. Na wypasie, słuchajcie, fura. Kto widział takiego Forda F na ulicy w tej wersji, piszcie w komentarzach. Znowu zaczyna deszczyk kropić, a tutaj mamy Dodge'a Rama dla porównania. Zobaczcie, o ile jest dłuższy ten Ford F od Dodge'a. Praktycznie jakieś dobre 40 centymetrów. Obydwa są zaparkowane do samej ściany. Zaczyna deszczyk kropić, to jeszcze może wam pokażę Hondę Odyssey, ponieważ takich sprzętów też za wiele nie widać. Cena wywoławcza 35 tysięcy, rok 19, benzyna 3,5 litra, 380 koni, 22 600 przejechane. 35 tysięcy euraków. Środek materiałowy, szyby przyciemnione. Słuchajcie, podobna pojemność, podobna moc jak w tym Fordzie F, którego przed chwileczką pokazywałem. Może nawet to jest ten sam silnik. Piszcie w komentarzach, może czegoś Nygus też się od widzów nauczy. Dobra, spadam stąd. Tutaj stoi jeszcze Mustang w automacie za 3 dyszki, ale 2-3 benzynka EcoBoost. Do następnego, pozdro.